Halo, halo, witam bardzo serdecznie. A w dzisiejszym odcinku omówimy sobie nowe sezonowe wydarzenia, jakie spotkały nas dzisiaj w Rise of Kingdoms. Ja się nazywam Snow i staram się robić codzienny content na temat gry Rise of Kingdoms. Jeśli Wam się ten content podoba, to zachęcam do subskrybowania kanału, wbicie też lajka za ten materiał, jeśli Wam się podoba. Dzięki za to, że jesteście jak zwykle. A teraz przejdźmy już do tych wydarzeń, które mamy, tak? Są to wydarzenia letnie, myślę, że możemy tak określić i będziemy tutaj mieli kilka rzeczy, na które warto zwrócić uwagę, na których się warto skupić. Na początek chciałem powiedzieć, że w sumie jest całkiem fajnie, bo mamy dużo fajnych rzeczy. Mamy tego poszukiwacza cudów, którego zaraz postaram się zobaczyć. Jak widzicie, mam 21 tych kompasików, także jak na mnie całkiem sporo. Ja naprawdę bardzo potrzebuję tych inskrypcji, ale mam też do nich niesamowitego pecha. Jak widziałem, jeżeli ktoś wykupuje wszystkie 160, no to jest na pewno, wiecie, duża <laughs> inwestycja, ale ostatnio widziałem, jak Snorlax tutaj losował, to naprawdę super rzeczy dostał. Ja tych super inskrypcji cały czas nie mam, a są mi potrzebne. No także jest jakaś tam szansa. Jak te kompasy możemy zdobyć? Tutaj mamy opcję wykupienia 10, każdy kosztuje 500 klejnotów, także za 5000 możemy mieć 10. Jeśli chodzi o te szanse, to widzimy, że co 10 poszukiwań otrzymasz gwarantowane legendarne uzbrojenie, co 40 legendarne z inskrypcją, tak? Także tutaj mamy pewne gwarantowane rzeczy. Mamy też tutaj, jak wybiorę sobie tą moją ulubioną formację, czyli Clean, to mam 4% na inskrypcję, 20% na legendarne uzbrojenie. Natomiast to wiecie, to też nie jest tak, że o dobra, super, świetnie, coś dostanę, bo ja tak naprawdę bardzo liczę na dobre statystyki i statystyki łuczników, których tutaj no niestety nie ma uwzględnionych, tak? Więc nie mogę nic zrobić takiego, żeby dostać dobre statystyki na łuczników, albo żeby dostać takie uzbrojenie, do którego mógłbym użyć tej mojej inskrypcji, którą mam. Będę mógł te 21 kompasów zrobić, ale zrobię je na sam koniec. Czy to jest wydarzenie, w które warto inwestować? Myślę, że jeżeli jesteście w endgame, To tak, natomiast tu jest tak duża ilość tego szczęścia, że musicie się na to przygotować. Możecie trafić bardzo fajne rzeczy, ale możecie też trafić rzeczy beznadziejne. Ja jeśli chodzi ostatnio o uzbrojenia, to nic fajnego nie trafiam już od miesięcy tak naprawdę w tym forum. Nic nie dostaję, nie wiem, czy tutaj coś się zepsuło, bo kiedyś jeszcze dostawałem naprawdę fajne rzeczy. Czy z drugiej strony moje uzbrojenia już są całkiem solidne, tak? Więc ja wiecie, ja teraz, żeby dostać coś naprawdę fajnego, to musi być to naprawdę bardzo dobre, tak? Ja mam na przykład tutaj, zobaczcie, to uzbrojenie do kawalerii jest naprawdę spoko, więc ciężko mi, że tak powiem, dostać coś, żeby to przebić, tak? Akurat w kawalerii mam fajne rzeczy, natomiast jeśli chodzi o łuczników, to tam cały czas jeszcze naprawdę dużo takich rzeczy, które nie są jakieś super, mogę przyjąć, ponieważ jakby to powiedzieć, te moje uzbrojenia po prostu nie są jakieś takie super, tak jak powiedziałem. Ok, także do tego jeszcze wrócimy w późniejszym etapie, a teraz spójrzmy sobie, jakie jeszcze wydarzenia tutaj mamy. Mamy to wydarzenie z 25 poziomami. Absolutnie zachęcam do robienia go, szczególnie ze względu na to, jak tutaj dużo mamy tych złotych rzeźb, czyli zobaczcie, tutaj już mamy 10 i 20 i 15, to jest 25, w sumie ich jest chyba 30, tu mamy jeszcze 5, czyli 30, czy mamy jeszcze, a 35, także zobaczcie, za 7000 klejnotów to się absolutnie opłaca. Zachęcam do mojego filmiku, w którym mówię właśnie o tego typu wydarzenia. Level event, tak, albo 25 level event możecie zobaczyć u mnie w historii albo gdzieś wyszukać, jak można farmę wykorzystać. Ja w tym momencie nie będę musiał tego w ogóle robić, bo będziemy w pre-KVK, więc kiedy pojawią się u mnie maruderzy, to po prostu będę na nich polował i podejrzewam, że z samego tego tutaj bicia maruderów dostanę dosyć dużo tych rzeczy, które musimy zbierać, tak? Liście bambusa mi są tym razem potrzebne, więc myślę, że tych liści dostanę sporo, bo z tego co pamiętam ostatnio to już właśnie było tak, że jeżeli zabijamy maruderów, to tak samo jakbyśmy zabijali barbarzyńców, też dostajemy te liście bambusa. Ja punktów akcji mam naprawdę sporo do wykorzystania, także myślę, że tutaj na to to wykorzystam. No jeśli nie, to może być większy problem, tak? Bo jak będę musiał robić maruderów i oprócz tego jeszcze coś innego, to mogę z tymi poziomami mieć delikatny problem. Oprócz tego mamy wydarzenia tutaj. Te szczególnie polecam dla osób, którzy gdzieś tam zaczynają. Całe wydarzenie jest dostępne dla królestw, które mają 25 dni i więcej.
Więc prawie dla wszystkich. No i tutaj, jeżeli jesteśmy na początku, to te, co ja mówię, legendarne, to te epickie rzeźby uniwersalne na pewno się Wam przydadzą, bo można ich tutaj dostać dużo, w zasadzie tyle, ile wykonacie tych wyzwań, które są, a w sumie jest ich 100, więc można nawet 100 tych rzeźb dostać, także to jest fajna rzecz. Oprócz tego jest tutaj naprawdę masa wszelakiego rodzaju przyspieszeń, także warto na to zwracać uwagę. Myślę, że gracze, którzy są w endgame, już mniej na to patrzą. A oprócz tego coś dla mnie <laughs> i mamy teraz najsilniejszego zarządcę i królestwo znowu mnie doceniło, więc będę miał drugie miejsce z tego, co tutaj widziałem, a drugie miejsce, jak widzicie, to jest 90 rzeźb Dido, więc po tym wydarzeniu będę najprawdopodobniej tą Dido maksował. Tym bardziej, że kolejny najsilniejszy zarządca z udziałem Dido to będzie bardzo daleko, więc do tego momentu już będę chciał ją mieć. Wymaksuję, myślę, Dido i później się zastanowię, co zrobię z pozostałymi złotymi rzeźbami. Czy będę rzeczywiście robił Trajana, czy sobie po prostu poczekam i zobaczę, jacy następni dowódcy wyjdą, czy wyjdą dowódcy z leadership, czy wyjdzie nowa kawaleria i wtedy kogoś sobie zrobię do Newskiego, się zastanowię, czy to właśnie Joan i tak dalej. Także tutaj mamy te rzeczy. Oprócz tego czeka nas szkolenie wojskowe, Lohar Event, także też jest filmik u mnie o tym, zachęcam do obejrzenia. Ciekawy jestem, czy uda mi się w top 10 gdzieś wylądować, czy w ogóle będę miał czas tutaj, że tak powiem, pójść na całość, bo to zawsze mi trochę zajmuje, około jakieś, nie wiem, pół godziny, 45 minut, żeby to wydarzenie zrobić dobrze, ale polecam, bo to są złote rzeźby, które dostajemy za darmo, tak więc możemy znowu przyspieszyć te maksowanie naszych dowódców. Oprócz tego będziemy mieli szczyt potęgi, Zenit, popularnie zwany, bo to po angielsku Zenith of Power. Tutaj też będziemy mieli 5 złotych rzeźb, jeśli skoczymy w mocy o 10 milionów, z tego co pamiętam. Nie, przepraszam, 10 milionów, o milion, 1 milion. Więc warto to zrobić, bo to znowu złote rzeźby, można się już na to przygotować. Natomiast jeśli chodzi o tą łatkę zamku, to myślę, że to jest jedna z najgorszych, które wyszły ostatnimi czasy. I ja na pewno nie będę tutaj w żaden sposób rywalizował. Po pierwsze, uważam, że nawet wizualnie dla mnie jest brzydka, nic szczególnego, nie podoba mi się ta łatka, to jest raz. Po drugie, daje atak łuczników, który jest jakby najsłabszą statystyką, a po trzecie jeszcze minusy daje minus punkty życia piechoty i obronę kawalerii. Także naprawdę Mocne statystyki też tracimy u pozostałych jednostek, tak? Punkty życia i obrony, jakbyśmy tu tracili atak piechoty i atak kawalerii, to może jeszcze bym się zastanowił, żeby choćby, nie wiem, na KVK sobie coś takiego zrobić, czy coś. Tutaj uważam, że mi się absolutnie nie opłaca, tak? Dla porównania, to co mam teraz, daje mi, zobaczcie, atak oddziału minus 3%, ale dostaję obronę łuczników plus 10%, więc tu uważam, że to jest naprawdę dużo lepszy deal i te miasto, które mam w tej chwili, jest po prostu lepsze od tego, które tam możemy dostać. Jeszcze mam regenerację punktów akcji plus 5%, to akurat mało ważne, ale lepsze coś niż nic. Uważam, że ta moja łatka, którą mam w tej chwili, jest po prostu dużo lepsza, więc to jest taki Zenith of Power, który nie wiem, kto będzie inwestował, ale ja na pewno nie. I jeszcze ostatnie wydarzenie, będziemy mieli tutaj wyścig z czasem, więc zabijanie barbarzyńców na czas. I znowu będzie można tutaj zdobyć te złote rzeźby. Także naprawdę masa różnego rodzaju wydarzeń, fajnych wydarzeń tutaj oprócz tego Zenita, gdzie ten milion opłaca się moim zdaniem wbić, ale więcej tutaj bym nie szedł, nawet jeżeli gracie łucznikami, to po prostu poczekajcie sobie na tą łatkę z KVK, a tutaj nie warto mocno inwestować. Uważam, że ta łatka miasta jest bardzo taka sobie, tak? One zazwyczaj są fajne, ale nie tym razem. Ok, jeśli chodzi o paczuszki, to mamy tutaj recharge, jak widzicie, ja już tu jedno zrobiłem. Mamy tu reset umiejętności, często mnie pytacie, gdzie on jest dostępny, więc właśnie tutaj, no niestety nie jest to opcja free to play, więc trzeba tutaj będzie trochę zainwestować, ale bardzo dużo osób gdzieś tam inwestuje na jakąkolwiek z tych paczek, więc jeżeli tak zrobicie, to tutaj dostaniecie ten reset, jest to jakiś dodatkowy plus, później będą złote rzeźby i tak dalej, i tak dalej. I kolejne poziomy też są spoko, jeżeli ktoś sporo wydaje, to będzie miał plus, tylko pamiętajcie o tym, że w porównaniu do tych, które były wcześniej, musicie sobie to rozładować na dni, czyli nie kupujcie wszystkich paczek jednego dnia, bo nie będziecie mogli później otwierać. Trzeba sobie zrobić tak, że jeden dzień, na przykład jutro inne paczki, pojutrze i tak na 5 dni rozłożyć to swoje wydawanie, jeżeli planujecie, bo tutaj też złote rzeźby możecie dostać. Mamy tą paczkę z Łowcy Historii, no ona też trochę kosztuje i w większości co dostaniemy to wiadomo, klejnoty, tak jak zwykle, przyspieszenia mniej więcej też, VIPy, no i dostaniemy te kompasy przede wszystkim, które za chwilę zobaczymy, czy są tego warte, bo one są tutaj główną jakby walutą. Oprócz tego mamy też paczkę, która nam pomoże zbierać te liście bambusa.
I tutaj jest bardzo podobna historia, tak, też dostaniemy klejnoty, też dostaniemy przyspieszenia VIP-a, ale głównie będzie chodziło o te liście. Jeżeli ktoś tam ma problem ze zbieraniem tych liści, wbijaniem tych poziomów, to tutaj sobie troszeczkę to ułatwi. W super pakietach na razie nie widzę jakichś większych zmian, więc tutaj się nic nie zmienia. Warto sobie też pomyśleć, jak Wam się na przykład kończy zapas klejnotów i tak dalej, to żeby go sobie odnowić, bo to będzie się też liczyło tutaj przy tym recharge'u, tak? Ale nie będzie w to wchodziło na przykład, jeżeli planujecie sobie kupić, nie wiem, w zwojach lucernę ten dodatkowy pakiet, to to niestety Wam tutaj nie zadziała. Ok, chyba już omówiłem wszystko, co tutaj mamy ze względu na to dodatkowe wydarzenie. W takim razie czas zakręcić kompasami. Będziemy używać tych od razu co 10. Jak widzicie, można tutaj wybrać swoją ulubioną formację. Pamiętajcie o tym, żeby na 100% to zrobić. Ja mam tutaj formację klinu. Będziemy mogli te 10 wybrać dwa razy. No i zobaczymy, co będzie. Będziemy później jeszcze to jedno też wykorzystam i zobaczymy, jakie będą tego efekty. Sam jestem ciekawy. No to proszę bardzo, ruszamy. Grafika jest całkiem fajna. O, zobaczmy. Dostałem 3 legendarne, poza tym epickie i zobaczmy, co tutaj będzie. Ten display też jest całkiem w porządku. No i widzicie, legendarny niby, <laughs> ale beznadziejny, tak? Także takie legendarne uzbrojenie, a nic, to jest jedno i to samo. To też jest legendarne i tutaj wszystkie obrażenia by były spoko, ale poza tym zobaczcie, beznadzieja po prostu to, co tutaj dostałem. Tutaj mam witalność, także to jest spoko, bo jest naprawdę bardzo fajna inskrypcja, 2,5% punkta życia, to się naprawdę liczy. Natomiast poza tym beznadzieja, dopóki nie ma tych kamieniów transkrypcji, to to jest też praktycznie do wywalenia. Ok, jedziemy dalej. Tutaj też mam jakąś inskrypcję, prędkość marszu. Aha, tutaj w ogóle dostałem nie swoją, nie z klinu, tak? Ok, tutaj też do wywalenia, tego nawet nie będę udawał, że to jest dobre. Tutaj dostajemy atak łuczników i obronę, ale słabe statystyki, poza tym to jeszcze nie moja formacja. Obrona kawalerii, nic ciekawego. No i tutaj dostałem, zobaczcie, znowu, tak, nic szczególnego, jeśli chodzi to, że to jest legendarne. Nawet te, że tak powiem, wartości statystyk nie są legendarne, więc to też jest niekiedy naprawdę słabe. Ok, tutaj mamy atak piechoty, to też jest na nic, więc no niestety tutaj tak naprawdę oprócz tej jednej rzeczy, gdzie dostałem fajną, Czekajcie, gdzie to jest? Tą z inskrypcją. Chwileczkę, gdzie to było? Chyba to. Jedna jest rzecz z inskrypcją, fajna. Aha, bo to jest jeszcze na triple line. No to też mi się, to już w ogóle mi się nie przyda, bo to nawet formacja nie jest dobra, czyli te pierwsze 10 niestety beznadzieja. No ale dobra, może nam się uda w drugim losowaniu zdobyć coś lepszego. Tutaj jak widzimy są dwie tylko legendarne części, także już nie najlepsze losowanie. I zobaczmy, tutaj nie moje. Tutaj nawet są fajne, no może nie najlepsze statystyki, ale to i tak jest, wiecie, z tej formacji do zbierania surowców, więc nic. To jest też formacja do zbierania surowców. To jest też jakaś formacja nieprzydatna. Nie pamiętam już jaka nawet szczególnie. To jest moja formacja, ale widzicie statystyki jak wyglądają. Tutaj też nic ciekawego. No i tutaj jest moje kawaleria, obrona i punkty życia. Ja sobie to zachowam, ale wydaje mi się, że mam lepsze, bo ta pierwsza statystyka niestety, że tak powiem, nie pykła. O! I teraz to jest coś, co naprawdę mi się podoba. To na pewno będę używał. Także zobaczcie, niekiedy tak jest, że dla tej jednej rzeczy warto, bo tutaj mam atak 1,5%, 2%, jeszcze później wrócimy do tego, bo teraz mi uciekło. Także zobaczcie, miałem tylko dwie legendarne rzeczy, ale ta jedna to jest coś, dlaczego było warto, bo tutaj w sumie dostaję 4, 5, praktycznie 5,5% statystyki na łuczników. Świetnie, super, tutaj jestem bardzo zadowolony, że to dostałem. To jest naprawdę fajna sprawa. Zaraz sobie zobaczymy, dokąd to wrzucimy, czy to będzie podchodziło pod moją bodikę. Podejrzewam, że tak. Czekajcie, zobaczę sobie, co mam do tej pory. Tutaj mam też fajne statystyki, ale chyba nie aż tak fajne. Więc zobaczymy tutaj 1,5%. Wydaje mi się, że w tym nowym mam więcej punktów życia. Tak, 2% i obrona 1,9. Zobaczmy sobie tutaj. Tutaj też mam obronę 1,9. Zobaczcie, jak podobne statystyki w ogóle. Z tym, że tutaj mam epicki, a tu będę miał legendarny. Także ubiorę sobie na bodikę tego legendarnego ciucha. Ok, ale niestety zobaczcie, jeżeli bym tutaj chciał zrobić na tym inskrypcję, to niestety to nie jest ten przedmiot, na którym mogę wrzucić inskrypcję, bo jeżeli bym mógł, to właśnie tutaj bym sobie tego użył, ale tej inskrypcji niestety na ten fragment nie mam, bo ja bym chciał mieć tutaj, tak, coś lepszego i wtedy bym tej inskrypcji użył. Ale wracając do tego, co mówiłem, u mnie się to naprawdę opłaca, bo jeżeli ja coś dostaję pod łuczników, to od razu mogę sobie, wiecie, poprzekładać I muszę tylko poszukać, gdzie było tamte. I wszyscy po prostu moi łucznicy na tym korzystają. Gdzie jest tamten? A zobaczcie, teraz mam tego tyle, że ciężko mi znaleźć. I jeszcze tych nie wyrzuciłem starych. A tu muszę poszukać teraz to, co miałem. O, właśnie, czyli to jest to, co zastępuje. To jest tutaj, dobra, zapamiętam sobie. Albo dobra, muszę zrobić chyba to zastąp. Trochę się boję, że później zapomnę, co tam Henry miał. Henry miał złoty. Dobra, ok, to już będę tutaj mniej więcej pamiętał. A ten z łuczników tutaj idzie. No i trzeci mój łucznik, czyli akurat tutaj Gilgamesz, który ma... Tutaj są też całkiem fajne statystyki, 2,6 i atak, także spoko. I tutaj też mogę użyć sobie 1,916. Ok, użyję sobie tego ze względu na to, że ma dużo procentów tej obrony, tak? A tutaj mamy lepsze statystyki, tak jakby u Gilgamesza mamy jeszcze życie, więc można się w sumie zastanowić, tak? Czy te procenty życia i ataku są lepsze, jeszcze może tego nie robię, ale tak czy inaczej ta inskrypcja mi się przydała do Bodiki. Znowu może to nie jest jakiś taki ogromna zmiana, ale jednak coś tam jest, na pewno jest to taka inskrypcja, której nie będę żałował. No i zobaczymy, może jeszcze mi się uda później zdobyć inskrypcję tutaj na tą stronę, bo tutaj tego naprawdę bardzo, ale to bardzo potrzebuję, ale spoko, jestem naprawdę zadowolony, 5,5% statystyki, jakbym miał same takie uzbrojenia, no to w sumie razy 4 dawałoby mi to gdzieś tam 20% ponad tych wszystkich statystyk, to wtedy naprawdę byłbym całkiem zadowolony. Widzicie, że ja tutaj mam takie gołe statystyki bez inskrypcji niestety. No ale zobaczymy, może właśnie te inskrypcje uda mi się gdzieś tam nałożyć i wtedy będzie to wyglądało jeszcze lepiej. Ok, także tyle jeśli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że Wam się podobało i do usłyszenia do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.